Z tym nosem to już przesada.
Mało kto wie, że poczciwy Walt Disney, który dał światu myszkę Mickey, kaczora Donalda i całą bandę innych pociesznych frików w stylu Bambi czy Króla Lwa, był krwawym i bezwzględnym kapitalistą z wąsem. Jego dzieło to maszynka do robienia pieniędzy wykorzystująca klasyczne baśnie i bajki. Zaplątani to nic innego jak ponura i krwawa roszpunka ze stajni braci Grimm, która pod wpływem chciwego Walta zmienia się w uśmiechniętego przygłupa z morzem blond włosów. Psychoanalityk Bruno Bettelheim odnalazł w baśniach mroczne instynkty i wyparte seksualne pragnienia, z którymi musi sobie radzić dziecko. Walt zrobił z tego biznes i mroki dziecięcej duszy rozjaśnił piosenkami, które w polskiej wersji śpiewa Julia Kamińska. Jak mówił pułkownik Kurtz, groza.
Luba zrzuć...
Zaplątani.
Poczekaj na mnie w kościele naprzeciwko, dobrze?
Komornik najwyraźniej dokonał windykacji talentu Feliksa Falka i na Joannę niewiele już zostało. Film robi takie wrażenie, jakby była to kinowa wersja którejś z popularnych telenowel, gdzie wzruszenie jest synonimem zbolałej miny osoby cierpiącej na chroniczne zatwardzenie. I tylko tematu szkoda, bo w polskim kinie już dawno nie nakręcono niczego naprawdę ciekawego o drugiej wojnie światowej.
Nie nikomu.
Nie oddam.
I'm in Hastings, Michigan. I'm a driver for C R T. My convoy was ambushed. I'm buried in a coffin in the ground, and I need help, please.
Ten film był w Stanach prawdziwym szokiem. Oto Amerykanie przez półtorej godziny gapili się w ekran, na którym nic się nie działo, a chwilami w ogóle nic nie było widać. Dla tamtejszej widowni to musiał być prawdziwy szok. W końcu żyją w świecie medialnego oczopląsu. Czy u nas film wywoła podobne reakcje? Trochę w to wątpię. Takich pogrzebanych jest ci nam w mediach dostatek. Wystarczy włączyć pierwszy lepszy program informacyjny, by zobaczyć osoby mające z realnym światem jeszcze mniejszy kontakt niż bohater pogrzebanego.
Let me just begin by saying that there are two sides to every story, and this is my side, the right one.
Oto znak czasu. Lat naście historie filmowe opowiadały o prawdziwych zdzirach i ladacznicach. Teraz musimy zadowolić się udawanymi kobietami łatwych obyczajów. Ponieważ to komedia, dajemy się przekonać, że nic nie tracimy, a zabawa jest fajna. Ale tak, jak film opowiada o pozorach, tak i łatwa dziewczyna to nic więcej jak rozrywka udawana. Strażnicy pseudomoralności mogą spać spokojnie.
Mom!
Tänä jouluna paljastuu suuri
Czy zastanawialiście się kiedyś, jak Mikołaj stał się świętym rozdawaczem prezentów? Jeśli tak, to radzimy wam zastanawiać się dalej. Ale jeśli nie możecie już ciekawości wytrzymać, to możecie obejrzeć Świętego Mikołaja. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła, więc macie na co zasłużyliście, czyli kulejącą i nudną opowiastkę o sierocie, który z wdzięczności zaczął rozdawać prezenty. My poczuliśmy wdzięczność, kiedy Mikołaj obdarzył nas podarkiem w postaci krótkiego czasu trwania filmu.
Elokuva. Joulutarina.
Brazylijczycy nie gęsi i swoje kino gejowskie mają. Twórcy od początku do końca chcieli dodatkowo podgrzać atmosferę i parę ekranowych kochanków uczynili braćmi. Niestety za kontrowersyjnym tematem nie idzie tu wiele więcej. Kazirodcze amorki wyglądają dokładnie tak, jak każde inne, a pościelowa ścieżka dźwiękowa i łagodna jak senne marzenia fabuła to raczej ucieczka niż próba konfrontacji z tabu. Miłośniczki oraz miłośników ładnych krajobrazów i miękkiego światła zapraszamy bez zastrzeżeń. Jajko, mleko, miód. Nie, nie, to nie jest przepis na studenckie śniadanie, ale filmowa trylogia autorstwa tureckiego reżysera. Opowiada o tym, o czym większość arthouse'owego kina. O dorastającym chłopcu, który od zabawy z rówieśnikami woli samotność i długie spacery po lesie. Przy okazji opowiada też o dojrzewaniu, niedopasowaniu, miłości, nienawiści, sensie życia i paru innych rzeczach. Miód nagrodzono Złotym Niedźwiedziem w Berlinie. Jeśli jest to dla Was wystarczająca rekomendacja, nie wahajcie się ani chwili.
Wünschst du dir die zu Weihnachten?
Bent Hamer, twórca słynnych historii kuchennych, postanowił opowiedzieć widzom, jak jego rodacy spędzają wieczór wigilijny. Nie jest to obrazek szczególnie wesoły. Jeden z nieudaczników wypala torbę niedozwolonych środków odurzających, a potem w przebraniu świętego Mikołaja zakrada się do domu swojej żony, która święta woli spędzić z gachem. Inny życiowy popapraniec próbuje znaleźć kasę na bilet kolejowy do domu, ale wcześniej musi wziąć prysznic i zgolić brodę menela spod mostu. Szczęśliwy jest tylko lekarz, który właśnie stracił samochód i musiał drałować na piechotę przez śnieżne zaspy. Jaki wniosek z tego płynie? Lepiej wydłużyć życie paru jodłom i karpiom, a samemu wybrać się w podróż na Baleary. Mia i Migusie może nauczyć nieszablonowego myślenia. Oto w animacji role mężczyzny i kobiety zostały całkowicie odwrócone. To faceci, pozostawioni przez żony, wychowują samotnie swoje dzieci. Babcia w poczciwym wieku wyjeżdża na wakacje ze swoim smarkatym chłopakiem, a pięcioletnie dziewczę wykazuje się intelektem i wrażliwością dojrzałej kobiety. Co więcej, jeden z bohaterów, mimo pełnionego tacierzyństwa, okazuje się złem wcielonym i przyczyną zagłady świata. Do tego migusie, oprócz tego, że są strasznie głupie, nie wiedzieć czemu nie mają tylnej ściany głowy. W Mii i Migusiach dzieją się rzeczy dziwne, niepokojące i przerażające. A mówili, że to bajka dla dzieci.
Magików w kinie nie brakuje. Producenci z Hollywoodu uwielbiają czarować, mamić i ogłupiać, wmawiając nam, że ładni młodzi chłopcy, kilka batalistycznych scen i wzruszające wyznania to wszystko, czego pragniemy na ekranach. Tymczasem francusko-angielski iluzjonista praktykuje zupełnie inny rodzaj czarnoksięstwa. Jego sztuczek nie kupi nikt, kto ma trochę oleju w głowie, za to uczucie, jakie wkłada w swoją pracę, oczarowuje pewne młode dziewczę, które będzie dla niego solą życia. W iluzjoniście widza czarują nie tylko jego twórcy, ale i bohaterowie, i to bez użycia wymyślnych, wypasionych różdżek. You fucked with a wrong Mexican. To zarówno hasło związków zawodowych w U S A, jak i slogan reklamujący maczetę. Robert Rodriguez, zwany potocznie meksykańskim bratem Quentina Tarantino, nie jest już niestety tak utalentowany jak twórca Death Proof. I choć obaj panowie robią to samo, to Tarantino zawsze jakoś transcenduje gatunek. Rodriguez zaś z rozkoszą się w nim zanurza i tarza i nic ponadto. Nie zmienia to jednak faktu, że maczetę ogląda się nieźle. Jest tu wszystko, czego fani krwawych pralinek mogą oczekiwać. Cięte teksty, legendy kina parodiujące samych siebie, maksimum przegięcia i absurdu oraz całe morze krwi i flaków. Czego można chcieć więcej przed świętami?